Witam na kolejnym filmie e, poświęconemu grze Victory at Sea, wydawanej przez firmę Warlord. E, poprzednio pokazywałem moją flotę amerykańską do tej gry. No skoro była flota amerykańska, to teraz musi być flota japońska. No i zaczynamy od pięści uderzeniowej tej floty, mianowicie e, okrętów, od okrętów liniowych klasy Yamato. Jak wiemy, cztery zostały zaplanowane. E, wykonano tylko dwa, Yamato i Musashi. Trzeci Shinano został przerobiony na lotniskowiec, a czwarty chyba nawet nie rozpoczęto budowę. Być może rozpoczęto, ale zaprzestano. Także nigdy nie został zrealizowany. No w ogóle budowa Yamato była dosyć skomplikowana, ponieważ robiono go w całkowitej tajemnicy, co wymagało zadaszenia całego doku, sztucznego doku, w którym tenże okręt był budowany. Właściwie dwa takie doki za, za, zadaszono, tak żeby samoloty amerykańskie czy jakieś brytyjskie nie były w stanie rozpoznać tego okrętu przed jego ukończeniem. E, mówiłem o dwóch Yamato, ale widzimy trzy. Dwa są przed modernizacją, ten i ten. Natomiast ten jest po modernizacji i widać zwiększono liczbę dział przeciwlotniczych, tak? Kosztem e, średniej artylerii. E, sama gra nie wymaga stuprocentowej zgodności historycznej, czyli że jak się uprę, to mogę walczyć trzema Yamato równocześnie. Oczywiście jest to strasznie dużo punktów ee, i to muszą być bardzo duże siły wtedy użyte do gry. Dobrze, Yamato odpływają na bok. Mam też mniejsze pancerniki. Pierwsza klasa, pierwsza grupa, pierwsza klasa, którą przedstawię, to jest klasa Nagato. Zostały zbudowane dwa okręty. Pierwszy to jest Nagato, a drugi to jest, już sprawdzam, bo nie pamiętam, Mutsu. Zostały pod koniec pierwszej wojny światowej przyjęte do uzbrojenia. No i, no i były użytkowane w drugiej wojnie światowej. Zbliżmy, żebyśmy widzieli szczegóły o tychże okrętów. Już mogę pokazać bliżej. Dobrze. Nie pamiętam, to są chyba albo wydruki, albo robione przeze mnie okręty. Bo robiłem i tak, konwertowałem też. Dobrze.
O, tak chyba będzie optymalnie. Proszę, troszkę mi się trzęsie aparat. Dobrze. E, no dobra, jest to, są to dwa kolejne pancerniki floty japońskiej. Następnymi okrętami, jakie chciałem postawić, po, już pokazać, są to e, pancerniki klasy Fuso. E, Fuso i to jest chyba Yamashiro. Tak, Yamashiro. Dwa pancerniki klasy Fuso. No i to jest jakby trzon mojej floty e, japońskiej. Do tego dochodzą lotniskowce. Zostawmy ten na razie jeszcze tutaj. Natomiast szukam lotniskowców. Co my tu mamy? Nie mam za dużo lotniskowców japońskich. W zasadzie to mam cztery, ale chyba z tego to widzę na razie trzy. Czwarty gdzieś mi się zapodział. No dobrze. Eee, tylko się nie śmiejcie. Mam e, dwa lotniskowce Akagi. Pierwszy zrobiłem sobie od podstaw. Eee, no i jak już był ukończony, to okazało się, że dostałem drugi lotniskowiec Akagi, wyprodukowany przez firmę Warlord. Możemy teraz porównać. Ten zrobiony przeze mnie z tym, z tym wyprodukowanym oryginalnie przez Warlorda. Na ile się różnią. Prawda? Warlord to jest ten największy podstawce, to łatwo poznać oryginalne e, okręty, modele firmy Warlord, bo mają ogromnie wielkie podstawki. Dobrze. E, to są e, Akagi. Do tego dorobiłem lotniskowiec e, Kaga. Prawda? No bo wiadomo, że zrobiłem największe lotniskowiec, tak? No, w planach mam jeszcze cały szereg innych, mniejszych lotniskowców japońskich, ale na razie jeszcze nie ruszyłem tego tematu. No i mam jeszcze stareńki lotniskowiec, yy, tylko go na razie nie, no, gdzieś się zapodział, gdzieś jest, to pokażę następnym razem. Yy, dobrze. Co my tu jeszcze dalej mamy? Mamy ciężkie krążowniki, których Japonia miała bardzo dużo. Yy, mamy tak. Klasa Tone. Pierwszy.
Drugi. Dwa lotniskowce klasy Tone. E, Chikuma i Tone. Dobrze. Dwa lotniskowce klasy Mogami. Mikuma i Sojuza. Dwa lotniskowce klasy Mogami. E, tu jeszcze mam jeszcze jakieś. Przepraszam, co ja gadam, jakie lotniskowce. Dwa krążowniki ciężkie klasy Mogami, tak? O Boże. Kiedyś... Dobrze, co tu mamy? Jeszcze jeden Mogami, tym razem oryginalny. E, robiony przez Warlorda. Patrzcie, tu jest oryginalny. Tu jest robiony przeze mnie. Prawda? By lepiej było widać. Umieszczę. Gdzie możecie zobaczyć, jakie są różnice. No, poza tym, że mój ma samolot. <laughs> To raczej nieduże. Dobrze, to mamy trzy Mogami. Tu jeszcze zrobię szybki przegląd, ponieważ przy okazji robię porządek w tych pudełkach. Więc przy okazji zrobię porządek w pudełkach. Zobaczę, ile tego mam, co mi zginęło. Ponieważ było to intensywnie używane. Dobrze, to chyba wszystko. Dobrze, Mogami. Krążowniki klasy Mogami. Kolejna klasa to są krążowniki klasy Myoko. Ashigara, Haguro, ojejku, jejku, jejku. Miyoko. Troszeczkę o, ekran powiększę, żeby było je widać. Potem zrobię zbliżenia. I Naomi. Cztery krążowniki klasy Myoko. Zróbmy zbliżenie, żebyście mogli szczegóły pooglądać.
Nie wiem, jak z ostrością. O, tak to wygląda. Dobrze, odjedźmy kamerą. Dobrze. Krążowniki japońskie są bardzo fajne w tej grze, ponieważ są szybsze. Są szybsze niż zwykle niż krążowniki amerykańskie. I ta przewaga prędkości zapewnia im to, że bardzo ciężej je zniszczyć. Dobra, następna klasa. Furutaka. Pierwszy, drugi, a nie, to jest Aoba. Dobrze. Mam jeden krążownik klasy Furutaka. Odkładamy. E, tu mamy krążowniki klasy Aoba. Dwa. Dwie sztuki. Co my tu jeszcze mamy? E, klasa Agano. Pierwszy, w nietypowym malowaniu jasnym. E, drugi. Pierwszy ten to jest Agano. Potem mamy Yahagi. Później jest Sakawa. Trzeci. Później jest Noshiro. Cztery. Cztery krążowniki klasy Agano. Proszę bardzo. Zrobimy przybliżenie. Dobra. To są ciężkie krążowniki japońskie. Co my tu dalej mamy? Jak wiemy, flota japońska była uzbrojona w torpedy napędzane tlenem, e, które miały większą prędkość i większy zasięg niż zwykłe torpedy używane przez inne floty. Były to tak zwane długie lance. I tu mamy trzy krążowniki klasy Kuma, wyposażony każdy po, uwaga, zdaje się czterdzieści wyrzutni torped. No zwykle to yy, tych wyrzutni było kilka, tak? A natomiast to, to było, były takie okręty pomyślane po to, żeby oddawać taką śmiertelną salwę do floty przeciwnika.
No później y, okazało się, że to nie jest najlepszy pomysł i je chyba przebudowano na okręty nosiciele miniaturowych łodzi podwodnych czy coś takiego. Także, e, natomiast no, w grze sprawdzają się idealnie. W szczególności, że jest chyba taki przepis, który pozwala wystrzelić y, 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 torpedy japońskie przed pierwszą turą. Dobrze, co jeszcze mamy? Mamy y, krążowniki lekkiej klasy Nagara. To są dwie sztuki Nagara i Isuzu. Jak widać, eksperymentowałem z podstawkami. Te mają dosyć nietypowy kształt. Takie, taki miałem pomysł. Tak? Dobrze. O, odpływają do głównego zgrupowania floty. Co my tu jeszcze mamy? Krążowniki klasy Sendai. A, mam jeszcze jedną Nagarę. Znalazłem jeszcze jedną Nagarę. I jeszcze jedną Nagarę. O, w sumie tych Nagar mam pięć. To jeszcze raz je pokażę. Wszystkie pięć. Już sam nie pamiętam, co robiłem. Już dosyć dawno nie wyjmowałem tych pudełek. Pięć krążowników klasy Nagara. No, całkiem niezły zestaw. No, to są takie stare krążowniki, widać trzy, komin, trzy kominowce. Dobra. Teraz mamy krążowniki klasy... A nie, jeszcze jedną Nagarę znalazłem, tylko w innym malowaniu. Proszę bardzo, cała ciemna. Jakieś późne malowanie jest. Dobrze. Czyli w sumie Nagar jest sześć. Potem mam jeden klasy Sendai. Chyba był jeden w ogóle w tej klasie. Krążownik. Zbliżony, ma cztery kominy. Chyba ciut większy jest od tej Nagary. I co my tu jeszcze mamy? Zostały nam niszczyciele. No i niszczycieli jest cały ogrom. A jeszcze tutaj. Wszędzie są niszczyciele. No dobrze. Postaramy się jakoś je zgrupować. Eee, klasa Yugumo. Proszę bardzo. Tu będzie klasa Yugumo. Zrobię mniejsze, żeby więcej weszło. Hmm. Pierwszy. Drugi. Tak jak mówiłem, niszczyciele są bardzo skuteczne w grze. Do tego stopnia, że grając wprowadziliśmy ograniczenie odnośnie liczby niszczycieli w danym zgrupowaniu. No, grając samymi niszczycielami. One są skuteczne, ale są też jednorazowe, czyli zwykle giną od pierwszej salwy większego okrętu, więc no, tu mi się niestety posklejały okręty.
Ta imitacja wody morskiej ma to do siebie, że no, na razie znalazłem trzy, sześć, osiem klasy Yugumo. Dobrze. Teraz jest klasa Kagero. dwa. I szukamy dalej. O, tutaj widać też, eksperymentowałem z podstawkami. Eee, także widać, nie jest to wszystko jednolicie podstawkowane. Co my tu jeszcze mamy? Całe pudełko niszczycieli. A, jeszcze jeden. Jest Yugumo. Yugumo. Eee, Yugumo. Ja tam robiłem całe, całe zestawy tych niszczycieli w danej klasie, także ich jest bardzo dużo. Yugumo. To mamy tak dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Dobrze. Będę po dziesięć układał. Yugumo. Yugumo. Dobrze. cztery Kagero. Raz, dwa, trzy, cztery. Co my tu jeszcze mamy? Piąty Kagero. Szósty. Siódmy. Ósmy. No to może jednak po dwanaście będę układał. Dziewiąty. Dziesiąty. Jedenasty. Dwunasty. Trzynasty Kagero. Czternasty. Piętnasty. Szesnasty. Siedemnasty. E, dobra. Klas Asashio. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Jeszcze Yugumo znalazłem. Jeszcze jeden Yugumo. Już poza ekranem kładę. Teraz pokażę wszystkie. Jeszcze jeden Yugumo. I teraz obok będą Asashio. Pierwszy, cztery, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć. I co jeszcze mamy z tych niszczycieli? Jeszcze mamy jedno pudełko niszczycieli. Już sprawdzam. No, jest ten, który był dostarczony przez producenta w, w starterze, czyli niszczyciele klasy Fubuki. Różnych podklas. Pierwszy to jest Fubuki jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty i trzynasty. A, i to są wszystkie moje niszczyciele japońskie. A przynajmniej wszystkie te, które znalazłem z porządki. Więc mamy tak, żeby wszystkie było widać. Pierwsza to jest klasa Yugumo. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście sztuk. Druga jest Kagero. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście sztuk. Potem mamy Asashio. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Potem mamy Fubuki. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście. I gdzieś jeszcze mam na pewno japoński niszczyciel, także to nie jest wszystko. Ale tak jak widać, jest to cała moja flota japońska w tym momencie. Wszystko, co zrobiłem. Pancerniki, zrobię powiększenie. Pancerniki od Yamato, poprzez te mniejsze. Ciężkie lotniskowce oczywiście, na razie trzy, czwarty gdzieś jest nieobecny. A to był jeden z pierwszych lotniskowców, więc on jest malutki. Potem mamy ciężkie krążowniki, potem mamy lekkie krążowniki. No i niszczyciele. No dobra. To jest to, co chciałem Wam pokazać. Cała moja flota japońska.
Także napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie, czy interesuje Was ten temat, czy mam robić kolejne filmy z tej serii, ponieważ mam jeszcze do pokazania flotę włoską, francuską, niemiecką i pewien zaczątek floty brytyjskiej, czyli sławnej Royal Navy, której prawdę mówiąc nie robiłem w dużej ilości. No nie wiem dlaczego, tak wyszło po prostu. Mam, mamy trochę wydrukowanych modeli, których nigdy nie skończyłem. Dobra, na tym kończymy ten film. Zapraszam na kolejny. Pozdrawiam.